Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was na recenzję, na moją opinię podkładu marki NARS. To jest wersja Sheer Glow Foundation. Jak wiecie, jakiś czas temu zamówiłam sobie ten podkład ze stronki chyba NARS Europa, nars.eu. Nie polecam, dlatego że przesyłka jest droga i w sumie bardzo drogo mi to wyniosło. Zapłaciłam za podkład, bo tylko jego zamawiałam. Zapłaciłam około 50 euro, także sporo, sporo przepłaciłam. Sprawdzając tak na stronce Sephory, widziałam, że podkład kosztuje 204 zł, także to jest, no, na pewno zalicza się do podkładów wysokopółkowych. Wiem, że można kupić na stronkach takich jak Feelunique czy Look Fantastic. Tamten podkład jest w dobrej cenie i przesyłka tam od 40 euro mamy gratis, gratis przesyłkę. Także nie polecam kupować z NARS Europa, absolutnie. Ale kochane, testuję go od jakiegoś czasu, już sobie wyrobiłam na jego temat zdanie, wiem, na czym najlepiej wygląda, wiem, jak długo się utrzymuje, wiem, czym go mam utrwalać. Już po prostu wiem, co myślę na temat tego podkładu. Zacznijmy od tego, że podkładu mamy tutaj w buteleczce 30 ml i mój odcień to Medium 1, nazywa się Punjab. Jeżeli tutaj dobrze czytam, to podkład może być używany 24 miesiące od otwarcia. Podkład nie zawiera pompki, co dla mnie to jest, wiecie co, takie coś nie powinno mieć w ogóle miejsca. Podkłady takie drogie jak Estée Lauder Double Wear czy ten właśnie Sheer Glow Foundation z Narsa, no żeby oni już nie dodawali pompki, tak samo i w Macu jest, możemy sobie pompkę dokupić, czyli można ten podkład używać razem z pompką, aczkolwiek nie dostaniemy go standardowo z pompką. Także to jest moim zdaniem wielki minus, dlatego że nalewanie z buteleczki nie jest przyjemne moim zdaniem, nie można tego tak dobrze kontrolować, ale daję radę, ok. Miałam sobie zamówić pompkę, ale daję sobie spokój, ponieważ tak też daję sobie z nim radę. Podkład jest dosyć lejący, za chwileczkę Wam pokażę tutaj na ręce, ja go dzisiaj mam zaaplikowanego na twarz. Wstawię Wam klip, gdzie go sobie aplikowałam i możecie zobaczyć, jaka jest różnica. To jest już skończony makijaż, tak wygląda. Ja chyba godzinkę temu się malowałam, tam jeszcze schodziłam i tak dalej, ale tak wygląda po godzince półtorej gdzieś.
I co? Bardzo fajne jest to, tutaj na pewno jestem na tak, że podkłady NARS Sheer Glow i chyba też wszystkie inne od Narsa mają wielką gamę kolorystyczną. Ja wybrałam odcień Medium 1, on wpada w żółte tony, ten Punjab właśnie to jest medium do karnacji medium z podtonami żółtymi. O. To jest medium po prostu do cery z żółtymi podtonami, jaką ja mam. Nie wiem, czy tutaj dobrze widzicie, ale ten podkład wręcz idealnie dopasowuje się do mojego koloru reszty ciała. Jeszcze nigdy nie miałam tak dobrze dobranego podkładu. Nic się nie odcina, nic kompletnie, po prostu wygląda tak samo. Przynajmniej na żywo. Mam nadzieję, że w kamerze też tak wygląda, także to jest ogromny plus. No mówię, jak jeszcze nigdy nie miałam aż tak dobrze dobranego koloru. Teraz właśnie w okresie zimowym, tak jak jestem ciupinkę bledsza niż w lecie oczywiście, ale nadal jestem taka medium. Nie jestem blada. I pozwólcie, że przeczytam Wam kilka informacji od producenta. Pokażę Wam jeszcze raz podkład. Także jak już mówiłam, podkład Sheer Glow, tak się nazywa, perfekcyjnie wyrównuje kolor cery naturalnie promiennym wykończeniem, nawilża skórę i pozwala jej swobodnie oddychać. Do jakiego rodzaju makijażu? Produkt niezawodnie tworzy naturalny blask, daje świetliste wykończenie przy regulowanym, transparentnym poziomie krycia, odpowiedni dla skóry normalnej, normalnej do suchej i suchej. Nawilża i pozostawia wygładzoną cerę. Podkład stosowany codziennie poprawia blask i teksturę skóry dzięki silnie działającym składnikom antyoksydacyjnym chroniącym przed wolnymi rodnikami i ekstraktowi z szafranu. Jak używać? Aby uzyskać możliwe najbardziej naturalne wykończenie, ogrzej podkład we wnętrzu dłoni i aplikuj opuszkami palców. Zacznij od środka twarzy, bo w tej strefie często jest niezbędny wyższy poziom krycia. Aplikuj pędzelem pod oczami. O tak, słuchajcie, można ten podkład też stosować pod oczy, wokół ust, aby nadać im nieskazitelny wygląd. Także tutaj jeszcze taki dodatkowe informacje od producenta. Moje drogie, ja tego podkładu jeszcze nie stosowałam pod oczy, ale zobacz, wiecie co, to pierwsze co czytam o tym, że można go też stosować pod oczy, także na pewno wypróbuję. Producent nam sugeruje, że jest to podkład do cery normalnej, normalnej w kierunku suchej i do suchej. Ja się z tym nie zgodzę, moim zdaniem to on nie będzie dobry do cery suchej, tak przynajmniej mi się wydaje, chociaż sama nie posiadam takowej. Ja mam cerę mieszaną w kierunku tłustej. Tutaj teraz w zimie, teraz w zimie mam delikatnie przesuszone te okolice.
I to naprawdę teraz działam ostro, żeby je dobrze nawilżyć. Ale reszta twarzy, ta większa część twarzy, czyli tutaj strefa T, jest tłusta i szybko mi się przetłuszcza, szybko mi się wydziela sebum. Też robię wszystko w tym kierunku, aby jakoś unormalizować to wydzielanie się sebum, aby podkłady w ogóle, kosmetyki dobrze się na tym wszystkim trzymały. I ja stosowałam ten podkład na bazach, na kremie z SPF-em z Paula's Choice, który jeszcze używam. No, stosowałam na różnych bazach. Najlepiej sprawdza mi się, jeżeli chodzi o wygląd, na kremie. Najbardziej mi się podoba na kremie z, to jest Farmona, krem na dzień, Neurolifting. Ja dostałam kiedyś cały zestaw od Farmony. Nie dość, że uwielbiam ten krem jako nawilżacz taki na dzień, to on jeszcze świetnie się sprawdza pod podkłady, a w szczególności z tym. Natomiast baza z Marca Jacobsa, no już niekoniecznie. Już ona mi tutaj była troszeczkę, już za bardzo wszystko było nawilżone, dlatego że ten podkład ma niby być nawilżający. Ale z drugiej strony on też zastyga, dlatego że jak go aplikujemy, on zaraz po aplikacji zastyga, ale znów nie wchodzi w zmarszczki. Zmarszczki takie jak one są, to są, ale tutaj nie siedzi nam podkład, nie wchodzi pory, nie podkreśla porów i w inne różne załamania. Faktycznie krycie jest średnie transparentne. To nie jest tak jak Double Wear, że zakryje nam wszystko na twarzy. Tutaj jeszcze niedoskonałości delikatnie przebijają, aczkolwiek to wszystko wygląda bardzo naturalnie. Ja nie odczuwam tego podkładu na swojej twarzy, w ogóle go nie czuję, bardzo komfortowo się go nosi. Do ilu mi się utrzymuje, do ilu godzin mi się utrzymuje? Powiem Wam, że tak jak wszystkie podkłady i tutaj jestem zdziwiona, że ten też dobrze się utrzymuje, bo po 5 godzinach zaczynam się świecić i wtedy sobie odciskam chusteczką nadmiar sebum i jest dobrze. I tak sprawdzają mi się też podkłady te typowo długotrwałe i matujące. Także jestem zdziwiona, że on aż tak dobrze się utrzymuje, a resztę po prostu utrzymuje mi się aż go zmyję. Oczywiście przy jakichś większych wysiłkach fizycznych, no to on potrafi jakby spłynąć. To nie jest tak, wiecie, że tu podkład mi spływa i wszystko widać, tak? Ale jakoś zaniknąć pod wpływem, bo to nie jest podkład wodoodporny, pod wpływem potu, tak, to jakoś, wiecie, człowiek się przetrze, to jakoś on wtedy zanika, ale nie robi, na mojej cerze nie widzę żadnych plam, nie widzę, wiecie, tutaj, że tutaj nie mam, a tutaj mam jakieś ciacha, także on tego nie robi. Przynajmniej ja tego nie zauważyłam. Podkład musimy bardzo dobrze wstrząsnąć, on jest dobrze, on jest lejący, słyszycie? Tutaj wstrząsam, jak już mówiłam, nie ma pompki, ale to nie jest aż tak straszne. O, podkład się bardzo dobrze wylewa, ma Konsystencję, jak widzicie, nie jest aż tak bardzo płynny. On powolutku sobie będzie spływał. I producent sugeruje, abyśmy aplikowały go palcami i tak też się dobrze sprawdza, aczkolwiek no ja bardziej preferuję aplikację Beauty Blenderem, dlatego że lubię to uczucie chłodu, lubię to takie wiecie, obijanie twarzy Beauty Blenderem, to jest takie bardzo delikatne i mnie to na przykład relaksuje, natomiast nie lubię się baziać z palcami, ale i nie zauważyłam, żeby on aplikowany palcami lepiej wyglądał. Nie, dlatego że ja, wiecie, że jestem uczulona na tarcia i na wszelkiego rodzaju kucia, także jak sobie za mocno potrę, to później moja twarz się czerwieni, dlatego ja wolę aplikację Beauty Blenderem. Pędzlem, czy ja używałam pędzla? Tak, używałam pędzla i no tu też muszę uważać oczywiście, żeby nie pojawiły mi się jakieś plamy. Generalnie preferuję aplikację Beauty Blenderem. Co jeszcze? Ja powiem Wam, że przetestowałam go z różnymi pudrami, które posiadam i najładniejszy efekt daje mi on z pudrem Sisley. To jest drogi puder i on, wiecie co, to jest naprawdę bardzo dobry puder. I ten podkład z nim wygląda bardzo, bardzo świeżo i naturalnie. I to nie jest taki podkład mokry, wiecie, o co mi chodzi, że jak nałożymy sobie, to nie jest taki glow, że tu wszystko się nam świeci. Ten podkład no, ma jakieś właściwości odbijające światło i on promiennie wygląda, ale to nie jest taki blask jak przy jakim podkładzie. Kurczę, wiecie co, tak sobie myślę, jaki podkład lubią cery suche, gdzie jakieś kremy BB, o, kiedy one zostają takie tłustawe. Nie, on zastyga, ten podkład zastyga i ma właściwości odbijające światło i wtedy skóra promiennie wygląda. Mi się on najbardziej podoba gdzieś tak po godzince, dwóch od aplikacji, kiedy troszeczkę się przegryzie z moją cerą i wtedy to wszystko ładnie, świeżo wygląda. Tak, co więcej mogę powiedzieć o tym podkładzie? Czy go polecam? Słuchajcie, tutaj ciężko mówić, czy polecam, czy nie, ale ja jestem z niego bardzo zadowolona. Powiem Wam, że zwątpiłam w pewnym momencie, ale wtedy nakładałam właśnie na bazę z Marca Jacobsa, bo na tej bazie mi się wszystkie produkty bardzo ładnie trzymają i wyglądają. Tutaj mówię o tej bazie. O tej. Ale właśnie nie do Sheer Glow, nie na moją cerę. Także muszę używać albo tego kremu, albo kremu też z Paula's Choice, tego matującego z SPF. Podkład nie zawiera, przynajmniej ja tutaj nie pamiętam, żebym czytała, że on zawiera SPF. On chyba nie ma SPF-u. Także jeżeli bardzo Wam zależy Aby nasz podkład zawierał filtr przeciwsłoneczny, to nie będzie podkład dla Was. Ja jestem generalnie z niego zadowolona i absolutnie nie mogę powiedzieć, czy to jest jakiś bubel i że żałuję zakupu. Nie, bardzo polecam właśnie cerom mieszanym, cerom normalnym. No i sucho musiałoby spróbować, ale musiałoby mieć dobrze wypielęgnowaną cerę, żeby tam niczego nie podkreślał. Ale myślę, że wiecie co, powiem Wam szczerze, że im dłużej go używam, tym bardziej jestem z niego zadowolona, bo to nie była miłość od pierwszego wejrzenia. Ja nie wiem, czego się spodziewałam. Spodziewałam się może faktycznie większego glow, a on taki nie jest, ale jak mówię, to jest to glow, to jest takie odbicie światła, ładnie, subtelnie wygląda. Także zamknę tutaj swoją szufladę. Także ja jestem z niego zadowolona. Nie wiem, czy wszystko powiedziałam, bo trochę się tutaj zakręciłam, ale jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zadawajcie je w komentarzach, ja na pewno na wszystkie odpowiem. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, za oglądnięcie tego filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam oczywiście do kolejnych filmików. Do zobaczenia. Pa, pa.